Jaś i Małgosia wracali głodni do domu i wcale nie zauważyli zbira, który się czaił za krzakiem. Zbir, zbir, zbir!
Porywam cię!
A po co?
Baba Jaga mi kazała?
A po co?
E, chcę cię za kucharza. Twierdzi, że dobrze gotujesz. Ja mam co do tego pewne wątpliwości, ale mus to mus. <laughs>
I tak zbir porwał Jasia, a Małgosię nie. I bidula sama musiała wędrować dalej. Zdrowo się dziewczyna nachodziła po lesie, aż trafiła do mojej chatki. A ponieważ spacery wymagają apetyt, zjadła tam i zasnęła.
Mm.
Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, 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 hej ho.
Ale to dziś niedziela. Ktoś siedział na moim stołeczku. Ktoś wyjadł wszystko z mojego garnuszka. Ktoś śpi pod moją kołderką.
Wspomóżcie biednej królewskiej sierocie, która chodzi w złotych łachmanach.
A zapomniałem, że z tęsknoty za Jasiem zmysły się Małgosi pomieszały.
Kto ty jesteś i czym się zajmujesz?
Ja jestem, ja jestem królowa Małgosia. Zajmuję, zajmuję się literaturą M M, przyrodą M M. Jestem najpiękniejszą królową na świecie.
Fiu, fiu, fiu.
A my jesteśmy najmniejsi na świecie.
No nie, nie wyglądacie na najmniejszych.
A ty nie wyglądasz na najładniejszą.
Nie odpowiadam na takie pytania. Wami.
Co cię sprowadza w nasze progi?
Szukam schronienia przed macochą, która jest brzydsza ode mnie.
To przystań do nas. Będziesz nam kucharką.
Księżniczka nie może być kucharką.
To będziesz królową. Kuchnia będzie twoim królestwem.
Zgoda.
Dzień dobry, elektrownia!
O nie, to moja macocha, która się przebrała za inkasenta z elektrowni.
A po czym to poznałaś?
Potem, że jest brzydsza ode mnie.
W takim razie zróbmy mu coś złego.
Trzymajcie się! Małgosia się myli. To nie ja, tylko jakiś inkasent z elektrowni. Małgosiu, dotknij te dwa kabelki, a przekonasz się, że nie kłamie. Ha, ha, ha! Te kabelki były za zatrute.
Zbieram butelki, makulaturę!
O, książę przebrany za żebraka.
Za ekologa, ty, ty inkasencie z elektrowni. O, a cóż to za piękna istota nieznajoma leży tu w stanie nieżywym?
To królewna Małgosia, co jest ładne, o ładniejsza od złego inkasenta.
Ach, miłość we mnie wzbiera. Małgosiu, żyć bez ciebie nie mogę. Gdzie ja mam tę truciznę?
Proszę, arszenik domowej roboty, sama robiłem.
Dziękuję. Dziękuję.
Co spadaj.
No i co? Ha, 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 ten arszenik był zatruty.
Teraz coś mi nie gra. Kto pocałuje Małgosię, żeby ożyła?
Inkasent winien, bo wykończył nam księcia.
Oj tam, oj tam, przepraszam.
Nie ma przepraszam, całuj!
Buzi, buzi.
Bim bam, bim bam.
O, co za szczęśliwe zakończenie. Małgosiu, czy będziesz moją żoną?
Nie.
No to nie.
Kamera akcja jest.
Jest.
E, co mamy robić?
Ukłonić się ładnie. Trzy, cztery. Pięknie, a to żeby było jeszcze raz na pewno?
Tak wszyscy
To jeszcze raz, żeby było. Dobra, dziękuję.
Dziękuję. Kamera.
Akcja! Akcja!
Coś mi tu nie gra.
Najpierw się ustawcie.
Królewna i księcio, którzy nie żyli długo i szczęśliwie.
Kubę nie widać.
Chwila, telefon dzwoni.
<laughs>
O, terere.
Już można się kłaniać.
Ale inkasent gada z elektrownią.
No dobra, no dobra, już pan, no muszę kończyć, kłaniam się pan.
Teraz. Kamera, akcja.
Szafa zajęcia spadaj.
No i co? Ona jest ciągle, wiesz? Wiesz?
Słuchaj, jak masz udawać trupa, to udawaj trupa. Spróbujmy jeszcze raz.